To wygląda na zasadę zachowania pędu, ale co tu jest właściwie szukane? Przeanalizujmy sytuację, krok po kroku, co tu się będzie działo. To jest Grażyna, biegnie w stronę Janusza, wyskoczy se, optymistycznie przebiegnie obok tych butelek, tak żeby ich nie stratować. Wpadnie w łódkę. Czyli chwilę później Grażyna będzie lecieć i padnie w łódkę poziomo. Czyli wektor jej prędkości tuż przed zderzeniem może być czymś takim. Nie usiłuję tu zachować proporcji. To będzie prędkość Grażyny. To będzie prędkość układu Łódka-Janusz, E J. No to do śmieci. Kolejną chwilę później nie będzie już dwóch osobnych ciał mających pęd, czyli układu Łódka Janusz i Grażyny. Będzie jeden układ. Hmm, jakby to mogło się skończyć? To też przestaje być aktualne. Nowa prędkość układu na pewno nie będzie taka sama jak prędkość układu Łódka Janusz. No, wygląda to dosyć realistycznie. Jeszcze tylko to piwo poprawię, bo tak jakby... Pięknie. Ten pierwszy obrazek w ogóle jest bez sensu. Niepotrzebny jest. Nie jest ważne, z jaką prędkością ona biegła se po brzegu. Ważne jest, z jaką prędkością uderzyła w łódkę. Chyba już widać, co jest szukane. Trzeba stwierdzić, jaki będzie zwrot prędkości tego układu. Jeśli zwrot prędkości będzie w lewo, to Janusz mocno posmutnieje, bo to znaczy, że nie dopłynie do kolejnych dzików. A jak zostało wspomniane w treści, te, które miał, już wypił. Zwrot prędkości układu jest zatem kryterium posmutnienia Janusza. No a teraz zasada zachowania pędu. Ona mówi, że pęd układu izolowanego jest stały. Wezmę to, zapiszę. Z, Z, P. Taki akronim. Pęd całkowity, wypadkowy, suma wektorowa wszystkich pędów. Nie zmienia się. Dopóki układ jest izolowany, czyli niegrzebany, czyli nie ryjemy przy nim. Łapy z daleka. Wykorzystam to. Zapiszę sobie pęd całkowity chwili tuż przed zderzeniem, potem zapiszę pęd całkowity chwili tuż po zderzeniu i będę chciał, żeby były tyle samo. To nie jest trudne. No to co? Pęd całkowity tutaj, tuż przed zderzeniem. Oznaczymy go P C jeden. Suma wektorowa pędów, czyli to będzie pęd układu Łódka Janusz, dodać pęd Grażyny. Tutaj pęd całkowity będzie pędem układu. Układu Łódka Janusz Grażyna. Napiszę P U układ. No i zasada zachowania pędu mówi, że to jest równe temu. P C jeden musi być równe P C dwa.
P C jeden równe P C dwa. To jest to, tylko ciągle jestem przy notacji wektorowej. Pęd to wektor, zasada zachowania pędu tyczy się wektora, więc muszę pisać wektorowo. Przynajmniej na początku. Teraz przejdę od notacji wektorowej do algebraicznej. Wiem, że to brzmi w chuj uczenie, tak naprawdę mam na myśli pozbycie się strzałek. A nie mogę ich tak po prostu wyjebać, one coś znaczą. One oznaczają, że mam do czynienia z wektorami, a wektory poza wartościami mają jeszcze kierunek i zwrot. O ile kierunki dla wszystkich wektorów są takie same, to jest kierunek poziomy, to zwroty już niekoniecznie. I teraz wyróżnię sobie jakiś kierunek, w lewo albo w prawo. Ponieważ brzydzę się lewactwem, jak każdy rozsądny Polak, wyróżniam kierunek w prawo. To jest mój arbitralnie wybrany kierunek. Wszystkie wektory, które są zwrócone przeciwnie, dostaną minus. Tylko że nie mam pojęcia, co zrobić z pędem układu, bo ja nie wiem, czy to popłynie w lewo, czy w prawo. A tym się będę martwił później. Na razie robię, co mogę. Pęd układu Łódka Janusz będzie w prawo, tak jak prędkość, więc nie dostanie minusa. Jest zwrócony zgodnie z osią X. Łódka Janusz. Grażyna dostanie minusa. Jej prędkość jest w lewo, więc jej pęd również jest w lewo, a lewo to nie prawo. Minus za lewactwo. No i pęd układu. Nie mam pojęcia, co tu zrobić, więc wpiszę po prostu pęd układu. Nie wiem, czy zrobić plus czy minus, bo nie wiem, czy ta łódka popłynie w lewo czy w prawo. To jest przedmiot zadania. Okej, rozpisuję pędy. Pęd to M V, czyli masa układu łódka Janusz, prędkość układu łódka Janusz. Odjąć masa Grażyny, prędkość Grażyny. No i to będzie równe masa układu, prędkość układu. Skomplikowane przekształcenia prowadzą do następującego wzoru na prędkość układu. No a tu będzie masa układu, tylko że ja ją rozpiszę. Masa układu to masa łódka Janusz dodać masa Grażyny. Wydaje się, że mogę podstawić. No i wyszło mnie tutaj z dobrym przybliżeniem minus piętnaście tysięcznych metra na sekundę. No, czyli minus półtora centymetra na sekundę.
Wcale nie uważam, że prędkość ma ujemną wartość. Wartość wektora rozumiana jako jego długość nie może być ujemna. Na podstawie tego minusa wnoszę coś innego, że prędkość układu nie będzie w prawo. Przy wyróżnionym kierunku w prawo ujemna wartość wektora oznacza, że jest zwrócony w lewo. Wygląda na to, że tak, Janusz posmutnieje. Wskutek tego zderzenia układ zacznie się wolno, bo wolno, ale jednak oddalać od tego stada dzików. Biedny on. No i jakby się ktoś zastanawiał, po co to półtora metra. Zbędna dana.